No witajcie drodzy widzowie mojego kanału YouTube. Zagramy tym razem w Mafię trzy, kolejny odcinek.
Hey, Lincoln, that prick Klecko threw me out on my ass.
Musiałem trochę poczekać z tym zagraniem, bo musiałem wymienić dysk twardy w moim laptopie.
Didn't give a shit worthwhile
Idziemy kolejną misję wywołać, mianowicie tutaj.
Nice to be back on the job, is all I'm saying.
Od razu was poinformuję, że będzie gruba akcja teraz. Dobra, jedziemy tam. Jak widzicie, mamy brykę chyba Ramblera czy coś. No i co mogę powiedzieć? Wymieniłem dysk twardy w moim laptopie na M dwa y, i na S A T, y, y, S A T w technologii y, no, też S S D. Widzieliście? Gość jechał, którego mogliśmy pojechać za nim i go śledzić, ale my tym razem zagramy w tą misję, no. Tą misję mogę powtórzyć kiedy indziej z tym śledzeniem. Dobra, dawno nie było na moim kanale Zagrajmy w Mafię trzy. Tutaj musimy skręcić, dobrze. O. Powiem wam szczerze, sporo się zmieniło od, od czasu, gdy nagrywałem ostatni odcinek, mianowicie dziesiąty, czy tam dziewiąty. Sporo się zmieniło na świecie. Tak. Mam na myśli tą wojnę na Ukrainie. Dobra, no to nie będę o tym gadał, bo to jest jednak nie jest temat do mówienia o tym. Ale my teraz musimy iść poskromić tych niemilców tutaj. Dobra. E, co jeszcze wam powiem? W zasadzie moglibyśmy wysł-, zasadzkę zrobić, wezwać kolesia od broni, bo mam tutaj takie mniemanie, przypuszczenie, że oni będą chcieć, chcieć nam, nam nabruścić trochę, więc kupimy materiał wybuchowy i sobie zasadzkę na nich zrobimy. Dobra, podchodzimy do furgonetki.
You spot anything you can use? Let me see what you got.
Dobra. Bierzemy wybuchowe.
Dobrze, kupujemy to. Dobrze. To mi się przyda.
Happy with that. See you later.
Dobra, najpierw idziemy podłożyć im tutaj tą minę. Nie pamiętam, którym... O! Dobra, tyle wystarczy. Zasadzka zrobiona. Mam nadzieję, że nikt się nie natknie na to. Otwieramy. O, za pierwszym razem się udało. Dobra. Teraz trzeba jakoś zwabić nimi. Dobra.
Feeling good or bad?
Just fucking die! Take cover.
Dobra. Poczekamy teraz, aż przyjadą goście.
We got ourselves a guest.
Ty, jak go położyło?
Form up on me and let's go.
Czy on tam idzie?
Run for cover.
Ale gość bystry.
He's over. I see him.
No i tulnął się. Dobra.
I spotted him.
Wiecie co, to jest bardzo dziwne, że on wyszedł tamtędy i nie natknął się na pułapkę. Widział pułapkę.
Ain't here. Keep looking.
Ale jeśli widział pułapkę naszą, to przyjść tutaj. Dobra, zabierzemy to.
To mi się przyda. Tak, może i tak. Dobra, teraz musimy tutaj... O!
I ain't going out like that.
A ktoś wjechał na pułapkę naszą. A ten tłuce asfalt młotem.
Someone out here in River Road cash.
Be there soon.
Ten tłuce asfalt.
Your money's always safer with me.
Better not lose this.
Guess our business is done here.
Dobra, żeby się nie natknąć na minę.
This is nobody's fault but yours.
Dobra, idziemy tutaj.
It was the best concert I've ever been to. Almost a religious experience. Now, you give me one of those so-called
Dobra, teraz tu.
Come get me, boy! Watch and learn, assholes. Shots came from that away!
E, zrobiliśmy tak Assassin's Creed. Dobra, idziemy tu. I jak Lucky Luke w jednej osobie. Dobra. Dobra. Tu. Dobra. Tu. Tu. Mamy kasiorę. Ale zaraz będzie problematyczne. Dobra, idziemy tu. Może tutaj teraz. Na górę. I ominiemy jakoś ich trasę. Dobra, o.
A, to jest, nie jest ta misja. Bo w tej misji będziemy musieli załatwić, zniszczyć im ten, no, barak. Oczywiście nie pokażę wam tego, bo YouTube zdemonetyzuje mi kanał. Jakbym to pokazał, a tego bym nie chciał. Dobra. Jeszcze przyjdziemy tutaj i zabierzemy wszystkie kasiory, a później weźmiemy i, po, i spalimy tą budę. Dobra, normalnie zanoszę tam ciała, a, ale tym razem nie będziemy tego robić, bo kto wie, kto ogląda to. By mnie sobie wzięli za jakiegoś... Dobra.
I was out and about.
Mi się wydaje chyba, że trochę się pośpieszyliśmy. Chociaż nie, bo by tutaj już by dawno na nas otworzyli ogień. Dobra, no to teraz schodzimy na dół. Leziemy na dół. Dobra, i teraz kasa do
Get someone out here to River Row for this cash.
Hold your horses, I'll get to you.
osoby tej. No, dobra, teraz musimy poczekać, aż ona przyjedzie. A jejcie, albo nie jejcie.
Sorry. Asshole with a gun! Someone get that fool a gun!
A, tam podjechała. Kurczę, oni to mają czasami dziwne pomysły, ci te postacie w grze. Żebym nie wyczyścił tego miejsca, to oni by przez otworzyli ogień do niej.
Better not lose this.
Tak w większości przypadków to ma miejsce. Haha, po co my to zrobiliśmy?
Popatrzcie tylko, jak to jest sobie. Dobra, teraz wchodzimy tutaj.
Can I get a resupply at River Road?
I'll head your way now.
Chowamy broń.
So sorry about that.
Anything you want here?
Idziemy tutaj.
Let me see what you got.
Dobra. Nie byłbym sobą, gdybym nie kupił tego, tego, tego.
Good. Call me if you need.
Dobra, idziemy tutaj. Teraz do tyłu, wycofać. Dobra, wycofać. Powiedzcie, że fatalny ze mnie kierowca jest, ale... Dobra, to teraz idziemy. Hmm. Hmm. Powiedzcie, kiedy odcinek kolejny będzie już. No, wydam go niedługo, bo dzisiaj jest dwudziestego drugiego marca. Więc wydam kolejny odcinek. Uuu, no to pojechaliśmy.
War changes you, all right. Some brothers ready for a fight, while others could go their entire lives without touching another firearm.
Bryka na boku się przełożyła. Dobra, no to teraz wchodzimy tutaj. Bierzemy tranzystory. Dobra.
Excuse me.
The jobs you've done showing work.
Dobra. Rozmawiamy z gościem. Przyjmujemy zlecenie.
Word is, Andy Toretto's down at the dock union, demanding to know who's been stopping his people from collecting dues.
Think he tipped off Greco to what's been happening?
Nah, knowing Andy, he'd probably see Greco in the ground next to you if he could. But he's a lifer, and if he's got a job to do, he's gonna goddamn well do it. Bad fucking situation all around.
And it's about to get worse. Tell the boys they'll be back to work soon, Jock.
Hmm.
You pissed Toretto off just enough that he's back at the dock union.
No i w tym momencie widzimy się już w kolejnym odcinku Zagrajmy.
He's gonna have to deal with it.